You see this? What is this? Flashbang.
Siemka widzowie, na sam początek powiem wam tylko tyle, że wielkie sorry za to, że musieliście tyle czekać na nowy film. Dla tych, którzy są bardziej ciekawi tego tematu, na koniec filmu wrzucę jakieś króciutkie info, czemu jest mnie teraz o wiele mniej i kiedy będzie mnie znowu więcej, tak jak wcześniej. Tymczasem, to co będziecie mogli dzisiaj obejrzeć, to jest gameplay z Arid nagrany jakieś półtora miesiąca temu, chwilę po premierze mapy. Kiedy graliśmy sobie randomowo o drugiej w nocy na serwerze Pandy, wszystko wyszło totalnie spontanicznie, ze mną grał Renaxon, Jato, Songuś, Panda, a potem też Kubusiek. Życzę wam miłego oglądania. Pozdro.
Należy.
<laughs>
Come here.
Dobra, nie krwawi się.
Ty, ja mam pomysł. Musimy zebrać jakichś bojówkarzy z Discorda i zrobić nocny gaming. Rozpierdolimy ten serwer. Co tu leży?
Co tu leży?
Gdzie to jest? Co to jest za miejsce?
No to zaraz przy spawnie jest.
Co tam porabiata?
Robimy bojówkę na serwerze Pandy.
Wchodzę.
Dobrym.
Bri.
O, ja to. Słuchaj, dołączasz do naszej bojówki na serwerze Pandy.
Dobra. Wiesz co, już tam grałem z ekipą.
Ile jest typa?
A, to, to, to nie, to nie, to jednak nie dołączysz, wiesz?
Jak to?
Nie wiem.
Ile, ile jest osób, bo...
Ja najgorzej jak cię jebnie taki leżący i potem nie masz meda.
Masz, ej.
Z życia wzięte.
Już
<laughs> Mini lodówka.
U mnie dalej, u mnie dalej w budynku jest, jeszcze z kosą mnie goni.
<laughs>
Oj, oj, oj. Bojówkarzyk.
Znowu trzeba się pozwać.
Siema, Eniu.
Bo jednak Tarkowa wyjebało.
O, mam go.
O, syp. Wow.
Chłopaki, weźcie go. <laughs>
O kurwa. O, leży, dobra.
E, mogliście zrobić, że to, żeby to można było ten, ekwipować te handle.
Ej, tu jest mini lodóweczka. Ej, mini lodówka.
O, bo to ja, dobra.
Co, jedziemy? Zlokuj auto.
Weź zaczekaj.
Ja tu ma całe pięć wachy.
Ja mam, czekaj, stop, kanister mam.
Trochę daleko na mnie jesteś.
Dawaj, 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 brat.
O kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę. Ci pancerz.
A któż?
Ale jebło.
Dobra, let's go.
A coś tu na wieży się res?
Być może.
O kurwa!
Nie sądziłem, że to mnie złapie.
Ja pierdolę.
Że się wiadomo.
Ty.
Bye, bitches.
Co kurwa?
Co?
Ej! Halo! Oddawaj to życie.
Nie wiem, kąpimy się na tym budynku, o.
Ale tam po lewo my będziemy mieli tego. Po lewej i po prawej chłopa.
Dobra, raszujemy go w czterech, wszystkich nas nie ubije.
Szkoda.
Dobra, to weźcie się nim zajmijcie. Ja się dropa zlutuję.
Co jest? On się wyhomował!
O.
Po dwóch headach jest. Podjazd mu robię.
Gdzie on
Tepnął się.
Akcja jednak.
jest?
Przy naszym muralu.
Też drop? Ale gówno.
Ma ktoś wodę?
<laughs>
Boom. Wait, why is it?
Bips.
Hold on, why is it mirror running?
Ej, ej, ej.
Auto.
Oj, e, traktor.
Traktor.
Oh shit.
<laughs> Dojazd na frajera.
Jezu. Wiesiek?
Eksposta spotkaliśmy.
O.
Upsi. Tej patrzę przed niego.
Ty, a drewniane drzwi to może każdy otworzyć?
O kurwa.
Nie.
<laughs>
<laughs> Żeś odjebał go.
Hello, I'm, I'm P nine. Today I'm gonna ride your base. Ty, ścianę zdjął. Co jest?
O.
Ty, on tu wyskoczył. Chłopaki.
O kurwa. A! Ja broni nie mam, spierdalaj.
Walcie go, walcie go. Dobrze.
I...
Ale ktoś szum ma kurwa na majku odpalony na spawnie.
Ej, ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden. W tej bazie, w prawo.
Ale oni są inside?
Flaga ci dropem. Nie, zabył, zabył.
A, za.
Kampi na trzeciej, na trzeciej kampi. Jakbyś, o właśnie, no właśnie najpacie właśnie.
Nie da rady wskoczyć na dach? No co? <laughs>
Ja pier...
To pa ja to.
Ktoś się wyjebał?
Polaki jakieś.
O kurwa.
Pytania, pa. E, chłopy!
O, o, pa, dostaję. Dostaję dużo.
A!
Aha. <laughs>
Troll.
Ty, idzie. Dobrze jest.
What the shit? Ole, slaga dostałem.
Ktoś tu idzie? Idą, idą, idą.
Gdzie?
E, Jezu.
Ej!
Prawo, prawo, prawo.
Nie, kurwa.
Leżą, leżą, leżą. Dobra, robię mu dojazd.
Ja to akceptuj.
To jest ciągnij.
O, plecy.
Leży?
Giga.
B.
Nice. Ja potrzebuję się zmedować.
I'm killing, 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 killing.
Jeszcze jeden tu biega, Bambik. W ruinach.
W ruinach nie, przede mną.
Jest tu gdzieś.
Po dwóch hitach, trzech.
Pierdala z lokacji.
Hit.
Leży. Ja się boję, że zaraz w plecy zostanę po prostu.
I no, już kolejny leciał.
Chłopiec lewo, chłopiec lewo.
O.
A już.
Ajajajaj, jest tak zwana lipa.
Aż mi się Call of Duty dwa przypomina.
Za autem siedzi.
Hit.
Widzicie? O, tutaj mam osiemnaście H P.
Ile?
Po hicie? Po hicie?
Jeden dead.
O kurwa, ale wyjebał.
Dobra, leży, nice.
Co my tu mamy?
Polecam się najeść. Jak macie powyżej siedemdziesięciu jedzenia i wody, to się regeneruje nieźle.
West side.
A, militarka przejęta. O, zapierdala tam.
It doesn't matter what you have. No, ammo bags, ammo bags.
E, on idzie na lewo, no.
Biegł mi za budynek. Kampi się za budynkiem pewnie.
Mhm. Widzę. Leży.
On gówno miał.
Co to za full auto?
O kurde. Debil, zeskoczył i full damage'a zaliczył.
Dobra.
No i to jeszcze jeden się tu kampił. U góry się kampi. Na dachu.
Cztery ammo mam, czekaj.
Pobiegnę.
Ten mauserek tak śmiesznie go się trzyma.
Zabity?
Leżą. O!
Pistoletów sobie zombie.
Nie, mi się coś, mi się...
Następny dzień se serwer dead.
Ej, chyba chłopa widziałem na lewo. Jest, o kurwa, napierdala do mnie. Ej, co jest? Full maga w niego zajebałem.
Dead?
Idź.
Za autem.
Widzę, tylko nie mam...
Nice.
Dobrze.
Gdzie ty dokładnie padłeś?
O kurwa.
Ja pierdolę, Songuś.
Na paście startowej.
Retu.
Nie, nieźle.
Czekaj, bo...
Jednak jebać te miny.
Ja zabiłem tego typa?
Zaakceptuj jeszcze raz.
Dobra, leży ten Olik. To auto...
Nie.
O kurwa!
<laughs>
<sighs> T P A.
Aż to sklipuję.
<laughs> No nie wiem. <laughs> Biegniesz, biegniesz.
Ja myślałem, że to ja wbiegłem i ci ryjem wybuchło.
Ja się zapatrzyłem, kurwa. Pam pararam.
O, matki.
Ej, dlaczego zjadłem rację militarną i nic mi to nie dało?
Nie zjadłeś, tylko ją odpakowałeś.
Aha.
Kurwa, jaka mechanika, że <laughs> na takie coś wpadłeś.
O! To nawet w Tarkowie tak nie jest, no.
Krzysiek Bobo. W tej mapie. Dobra, jest git, załadowane.
Chodź!
A, skurwysyn, ma ten sam plugin co ja na wozie.
O, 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 o. Zatrzymaj się tu gdzieś, to ich najebiemy.
Zbandażuj mnie jak możesz.
Retu akceptuj.
No tak, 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 tylko się zatrzymaj. O.
Trzech typa.
Dead jeden.
Dobrze.
Dead. Nice.
O.
Ole posypali.
No i lagi?
Oczywiście, mój oczywiście medów nie miał, no typowe. <laughs> Nie masz tych typów.
A.
Oho.
Chodź.
Witam. Witam. Proszę o zbufowanie granatów, bo są useless teraz.
O!
Po hitach, po hicie. Dobra, git. A bo jest coś takiego jak Volt X L. O kurwa, jakie to jest duże.
Dwóch.
Gdzie oni są? A tam.
I granata rzucił.
Be careful.
Jeden dead.
Rzucam granatami do nich.
Flash leci.
Dead?
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tu. Dead.
Jeden uciekał. Nie.
Wszyscy dead.
O kurwa, ile hitów.
O, kałach na fullu. Jak masz wystarczająco, to możesz i masz te reloading toolsy, to możesz nawet explo ammo do kałacha i z tego można coś zrobić.
No to jeszcze coś taką.
A co tutaj za sajty leżą, ej, w ogóle?
Helka leci nad miastem.
Tu jeszcze leżą full sety, to co to jest? Czyje to jest? O, bambik jakiś.
Nie, no ja nie mogę sobie.
<laughs> Nie wiem, ja pierdolę.
Nie, laguje.
O, wyjebało. <laughs>
trzydzieści graczy.
Nie wytrzymało naszego geniuszu.
No niestety, tamtego dnia w nocy serwery były dedosowane, było już dosłownie koło trzeciej, trzeciej dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, i szczerze mówiąc mi nie chciało się zbytnio brnąć w granie na lagach. Stwierdziłem, że dam serwerowi ostatnią szansę, kiedy wstanie, więc po paru minutach, kiedy pojawił się serwer, wbiliśmy z powrotem i poszliśmy na jakąś ostatnią akcję.
O właśnie.
Aha, dobra, widzę, widzę. O kurwa.
O, zmień.
Tepaj, tepaj.
Ups.
Jeden prawdopodobnie zraszuje w dół. Ta, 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 biegnie.
Zacząłem kampić na tej zewnątrz. O kurwa, przyjemnie.
Dead.
T P mi.
Biegnie jeszcze jeden.
Lenaxon. Lenaxa łap.
Ty,
Czekaj! Plecy dostałem, leżę. Gdzie za niebieskim?
Idzie za mną.
snajper panie dostał.
W tym budynku jest przed nami.
E, plecy!
No właśnie.
O! trzy H P. E, bandaż szybko, kurwa. Padnę pewnie. Ta, nie zdążę. Jak chuj.
Weź i zrób te bandaże na czerwono czy coś, nie wiem.
Ja pierdolę.
I ta ostatnia akcja niestety niefortunnie skończyła się dla nas wszystkich wyjebką, było już późno, więc ja poszedłem po prostu spać. Poza tym nie dało się już grać, więc nie miałem nawet zamiaru dalej grindować. W zamian za to wróciłem sobie następnego dnia rano, ale już sam ze sobą.
Wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale mam jedno wielkie, totalne zero ammo. I tu się pojawia delikatny problem. Dobra. To też pewnie nie będzie mieć żadnego ammo, nie? No właśnie. <laughs> No sorry chłopaki. Rep się sam nie wbije, okej? Dobra, czas się chyba stąd zawijać. Ty. Co tu ten chłop robi? O Jezus, ale on nie miał nic ciekawego. Ja myślałem, że on z jakimś staffem biega, wiecie o co chodzi, nie? Bo tak biegł. I miał takie rzeczy na sobie, a tu gówno. Ja nie mam totalnie ammo do tych broni, to jest najgorsze. Wyciągam tylko co chwilę broń z Volta i swapuję ją na inną, bo mam po jednym magu. A, bo tak. <laughs> No nieźle chłopaki, niezła próba.
Kurwa. Ej, chodź na noże, ja nie mam ammo.
Chłopaki. No ten pońcik chyba czyściutki, ale obawiam się, że jest też czyściutki w lucie. W ogóle przepraszam was, ale nie wiem, czemu na swoim skinie biegałem. Jak dobrze wiemy, na wanilkach tego raczej nie robię, bo postki fajnie wyglądają na normalnych ciuchach. Jakieś auto tu przed chwilą przejechało, ale ja na szczęście po cichutku się kampię. E, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma.
Dobra, do gunshopa potrzebujemy klucza, a klucz do gunshopu był w budynku B siedem, dokładnie tak jak widzimy na graffiti za... na ścianie z tyłu. No, uju. Nara. Czy miałeś ammo? Dziękuję. Dobra, tam był gdzieś jeszcze jeden typ, ale nie wiem, jak ja mam go obejść. O! Chyba co? Jak on mnie kurwa tu widzi, ty? No nie, no nie, no jakiś zjarany, kurwa, no.
No cóż, niefortunna sytuacja, ale w tamtej chwili nie bolało mnie to jakoś bardzo, bo miałem mnóstwo itemów pochowanych na wolcie, więc tak naprawdę wystarczyło wyjąć sobie kolejnego seta i znowu pójść na poszukiwania P V P.
Dobra, znalazłem chickena, teraz wygrywamy tego wipe'a, moi drodzy. Chciałem tam tą wodę. Nie, żałosne. Nie wierzę. Ile miała ammo? piętnaście? Uhu. Mamy to, mamy to. Akurat trafiliśmy. O, kluczyki znalazłem, a ja nie wiedziałem o tym, że tutaj można znaleźć klucz.
Dobra, moi drodzy, odkładamy jeszcze znalezione dogtagi, bo je trzeba będzie powymieniać na jakieś inne rzeczy. Tutaj jakieś rzeczy do przeróbki na scrap, o ile się nie mylę. Nie wiem, przynajmniej na to liczę, nie znam się na tym. Szok. Znaleźliśmy kolejną A R-kę. Nie, nie jest to ustawione. Razem też rangefindera, nie wiem, czy on jest to jakiś totalnie useful, czy nie jest, ale... Teraz jakieś auto jedzie, nawet dwa. Typ z bazy kampi. Co tu się dzieją za cuda? Tam już też schodzi typ z górki. Gdzie? Leży? Nie ma takiego kampienia, co ty sobie myślisz, gościu? Dawaj to. No i superancko, tym oto sposobem zdobyliśmy właśnie A K i cztery magazynki, aż... Jak to mówią, warto było kampić? Tak, ja myślę, że nie było warto. Myślę, że ten typ też teraz myśli, że jednak nie było warto.
O to świat, co ten gość tu robi? Gdzie ty jesteś? Padł. O kurde. Ojeju. Kurwa, już myślałem, że to nie siądzie. Jednak się udało. Oho, to jeszcze jeden. A ja nie mam ammo. Nara. Dobra, wziąłem dosłownie wszystko, co się dało. Serio? Dobra, na szczęście mieli zapasowe guny na sobie. Eee, fajnie. Mogę teraz posłapować w sumie te bronie.
Dobra, idzie w moją stronę typ. Sorry.
No i w końcu. Czyli się udało. I to mi się podoba.
A teraz całe E Q i milion różnych itemów będzie do ogarnięcia i to zajmie pewnie mnóstwo, mnóstwo czasu. Dobra, ale nie oszukując się, chyba najważniejsze jest to, że mogę skończyć tego jednego trade'a i za bundle dogtagów mogę sobie wziąć boxa ammo. Tak, to jest najlepsze, naprawdę.
I tutaj tak naprawdę kończył się mój gameplay, bo jedyne co porobiłem, posiedziałem trochę na spawnie, poogarniałem trochę W Q i to tyle, musiałem już zwijać z gierki i tak się stało, że na ten serwer już po prostu później nie wróciłem.
Co się odpierdala ten safe zone?
Retu chce być na YouTubie.
Taka, dlaczego to rozpętałeś?
Nieprawda.
Retu, mogę być na YouTubie?
Retu, chcesz tego Maple Strike'a?
No?
Ten film był nagrywany dwudziestego grudnia i od tamtego czasu nie grałem już dosłownie nigdzie. Te serwery u Pandy były też później wipe'owane, więc już nie miałem do czego wracać, więc sobie odpuściłem. Wyszło tutaj tak naprawdę około dziewiętnastu minut gameplayu i to tyle co miałem, ale no nie chciałem, żeby się zmarnowało, więc mimo wszystko i tak skleiłem z tego jakiś film i wrzuciłem, żebyście mieli chociaż coś do obejrzenia. Na sam koniec, tak jak obiecałem, szybciutkie info dla wytrwałych i dla ciekawskich po prostu. Tak jak wam powiedziałem, ostatni raz w Unta grałem dwudziestego grudnia. W Rusta to szczerze mówiąc nawet nie pamiętam kiedy. Nie liczę jakiegoś wejścia, pogrania na U K N-ie czy w Uncie na arenach. Ostatnio jakoś po prostu mam dużo rzeczy na głowie albo bardzo dużo nie ma mnie w domu i robię sobie jakieś inne rzeczy, trochę żyję życiem, zamiast żyć gierkami tak jak przez ostatnie trzy lata. W każdym razie wiecie, w grudniu były święta, potem Nowy Rok, większość czasu nie było mnie w domu, w styczniu y, miałem dużo rzeczy w robocie, bo ja sobie też teraz pracuję oprócz tego, że kończę studia. Y, styczeń to też równa się sesja, bo tak, sesja, czyli na studiach, wiecie, wszystkie egzaminy, zaliczenie semestru i tak dalej. To był co prawda mój ostatni semestr, więc fajnie, bo nie mam już żadnych zajęć e, na uczelni. Jednakże, żeby zamknąć studia całkowicie, muszę jeszcze skończyć inżynierkę, wiecie, to taka praca, to się tam na koniec pisze, dostaje się potem zajebisty tytuł inżyniera i w ogóle jest się totalnym koksem i trochę czasu jeszcze mi na to zejdzie, więc w lutym wciąż dawka filmów będzie znikoma, tak mi się wydaje. Ale obiecuję wam, że kiedy tylko zamknę tą inżynierkę, oddam tą pracę i będę mieć już to z głowy, to wrócę znowu do robienia filmów o wiele, wiele częściej. Nie mam jeszcze najmniejszego pojęcia, w jakiej częstotliwości te filmy wtedy będą. Nie wiem tego jeszcze, nie myślałem nad tym i pewnie pomyślę nad tym dopiero wtedy, kiedy wrócę do grania i do regularnego wrzucania filmów. W każdym razie podsumowując to, to nie było mnie, bo miałem dużo rzeczy na głowie, trochę mnie jeszcze nie będzie, ale w końcu wrócę i filmy też wrócą. Z tego miejsca to w ogóle wielkie dzięki dla tych, co te filmy cały czas oglądają, bo mimo tego, że ostatnio moja regularność to dno, to zasięgi trzymają się bardzo fajne, co mnie cieszy. Bo wiecie jak to jest, mi zależy na tym kanale i na robieniu filmów i kiedy nie mogę ich wrzucać regularnie, to mnie to po prostu boli. Ale kiedy widzę, że te filmy wciąż mają dobry odbiór i ten kanał po prostu nie umiera, to jednak trochę się cieszę i nie jest mi aż tak bardzo źle z tym, że nie mogę tego wrzucać. Ja już zbędnie nie przedłużam, wielkie dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca. Jak macie jakieś pytania, to nie wiem, pytajcie w komentarzach albo na Discordzie. Ja z przyjemnością wam na pewno odpowiem. I to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmach i, i tyle. Pozdro dla was, elo.